Za dziesięć lat w polskim miksie energetycznym prawie nie będzie węgla. Za to potroimy moce w lądowych wiatrakach, a także zbudujemy małe reaktory jądrowe. I to szybciej niż duże bloki. To nie są żadne bajania ekoaktywistów żądnych dekarbonizacji, tylko plany snute przez P S E, Polskie Sieci Elektroenergetyczne, więc operatora polskiego systemu przesyłowego. Do nich trzeba przyłożyć bardzo dużą wagę. Nazywam się Jakub Wiech, to jest podcast Elektryfikacja i w dzisiejszym odcinku omówię te właśnie plany. Plany przedstawione przez polskiego operatora, bo one mają największą szansę odzwierciedlać realny kierunek rozwoju polskiej energetyki. Ale zanim do tego przejdziemy, najpierw serdeczne podziękowania dla wszystkich, którzy sprawiają, że podcast Elektryfikacja ukazuje się regularnie. A mowa o moich patronkach, patronach, a głównie mecenasach. O panu Maćku, panu doktorze Michale Godlewskim, o panu Damianie Kocie, a także o kancelarii Structure oraz o Budros gruntowych pompach ciepła. Serdecznie dziękuję za wasze wsparcie. Wszystkich, którzy chcieliby mnie wspierać w tej właśnie formie na Patronite, zapraszam na moje konto na tym portalu. Link jest dostępny w opisie tego odcinka, a jeżeli chcielibyście Państwo pomóc mi w inny sposób, to zachęcam do lajkowania, udostępniania, a także komentowania moich treści. A teraz rozpoczynamy już omawianie planu P S E. Mili Państwo, na wstępie zaznaczę, że jeżeli chodzi o mój stosunek do polskich rządowych dokumentów, które kreślą plany rozwoju energetyki, no to jest on raczej sceptyczny. To znaczy patrzę sobie na te właśnie dokumenty i widzę, że państwo polskie je lekceważy. Państwo polskie nie wywiązuje się z zadań, które sobie same przedstawia w tych dokumentach, albo kreśli je w taki sposób, że odbiegają one istotnie od rzeczywistości. Moim ulubionym przykładem w tym zakresie jest polityka energetyczna Polski do dwa tysiące czterdziestego roku, czyli można powiedzieć dokument będący fundamentem rozwoju dla polskiej energetyki. Ten dokument był tworzony tak, że w momencie jego zatwierdzania w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym był już nieaktualny. Tak, mili Państwo, nie przesłyszeliście się, polski rząd zatwierdził dokument, który w momencie tego zatwierdzenia był nieaktualny. Nie odzwierciedlał dobrze sytuacji w rzeczywistości, takiej jaka panuje, jeżeli chodzi o polską energetykę. To pokazuje, że państwo polskie po prostu tworzy takich półkowników, czyli dokumenty, które mają trafić na półkę, mają zostać opublikowane na stronie resortu, ale de facto niewiele się z nimi wiąże, nie przykłada się do nich zbyt dużej wagi. No i można sobie pozwolić na taki rozdźwięk między dokumentem a stanem faktycznym. To nie jest dla państwa polskiego nic nowego, bo jeżeli spojrzymy trochę dalej w przeszłość i sięgniemy na przykład do dokumentu Polityka energetyczna Polski do dwa tysiące trzydziestego roku, no to zobaczymy, że ten dokument obowiązujący do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego stwierdzał na przykład, że w roku dwa tysiące dwudziestym uruchamiamy naszą pierwszą polską elektrownię jądrową.
No, jak z tego wyszło, to wszyscy doskonale wiemy, że nic z tego nie wyszło. Natomiast przez pewien czas mieliśmy w polskiej przestrzeni prawno-administracyjnej dokument, który mówił tak rażącą nieprawdę. I on był obowiązującym dokumentem. Do tego można jeszcze dorzucić przykład K P I K u, a więc Krajowego Planu na Rzecz Energii i Klimatu, a więc dokumentu, który jesteśmy zobligowani stworzyć i przedłożyć go Komisji Europejskiej. Proszę Państwa, no nie zgadniecie, kto był ostatnim krajem w Unii Europejskiej, jaki przedłożył ten właśnie K P I K. Tak, ten kraj zaczyna się na P, kończy się na Olska. Natomiast ten dokument, który przesłaliśmy Brukseli, ma swoje niedociągnięcia, to jest temat trochę na odrębny odcinek, natomiast generalna konkluzja jest taka, że polskie dokumenty rządowe, jeżeli chodzi o energetykę, no stoją w pewnej kontrze do rzeczywistości oraz do tego, jak ta rzeczywistość się kształtuje w miarę upływu czasu. Natomiast dzisiaj zajmiemy się bardzo specyficznym dokumentem, dokumentem, który jest postawiony poza nawiasem tego, co przed chwilą powiedziałem. Bowiem, proszę Państwa, ten dokument nie został stworzony przez rząd, tylko przez Polskie Sieci Elektroenergetyczne, a więc bardzo poważną i bardzo fachową instytucję, która de facto trzyma w kupie całą naszą energetykę. W ciągu ostatnich kilku tygodni widziałem szereg dyskusji, gdzie strony przekrzykiwały się, która technologia czy który surowiec odpowiada za to, że mamy prąd w gniazdku, mamy światło, mamy ciepło w domach i tam padały róż-, różne odpowiedzi. Oczywiście suflowano narrację, że to węgiel, natomiast gdybym miał wskazać jeden czynnik, który odpowiada za to, że tutaj ten neon działa albo ta lampa świeci, to byłoby to właśnie zaangażowanie P S E i praca, jaką wykonują ludzie z P S E, bo to oni sprawiają, że nasz system elektroenergetyczny działa. Tak naprawdę trudno wyrazić wdzięczność, jeżeli chodzi o to, jaka robota jest tam wykonywana już od dekad w P S E, jeżeli chodzi o kontrolę nad całym systemem elektroenergetycznym w Polsce. Natomiast tutaj po prostu chcę dać do zrozumienia, że to są naprawdę fachowcy. I teraz, proszę Państwa, mówiąc Orwellem, o ile w polityce dwa plus dwa może dawać pięć, o tyle przy budowie armaty musi dawać cztery. I teraz te dokumenty, o których mówiłem na początku, czyli na przykład P dwadzieścia czterdzieści, K P I K, to jest trochę takie właśnie dwa plus dwa równa się pięć, ale dokumenty przedstawiane przez P S E to jest dwa plus dwa równa się cztery. To są te strategie, to są te plany, to są te wytyczne, do których naprawdę trzeba przykładać bardzo dużą uwagę, bo one dosyć precyzyjnie odzwierciedlają to, co się będzie z nami działo, jeżeli chodzi o polską energetykę. I dzisiaj omówimy sobie taki najnowszy dokument, jaki zaprezentowały P S E, czyli dokument będący projektem planu zaspokojenia obecnego oraz przyszłego zapotrzebowania na energię elektryczną w perspektywie do roku dwa tysiące trzydziestego szóstego. I zastanowimy się, jakie wnioski płyną z tego dokumentu dla naszej energetyki, jeżeli chodzi o to, co się z nią wydarzy w ciągu najbliższej dekady. Tak więc jedziemy. Zacznijmy sobie od tego, jak będzie wyglądał rozwój polskiego parku mocowego. No i tutaj na start bierzemy fotowoltaikę. P S E szacują, że w roku dwa tysiące trzydziestym szóstym w Polsce będą działały czterdzieści trzy gigawaty mocy w panelach słonecznych. To oznacza, że o prawie dwadzieścia gigawatów wzrośnie obecna moc zainstalowana w tych technologiach, bo obecnie mamy dwadzieścia pięć gigawatów w fotowoltaice.
No więc mówimy tutaj prawie o zdublowaniu tego potencjału i to oczywiście rodzi pewne implikacje, bowiem dotychczas fotowoltaika była rozwijana w Polsce w dużej mierze w oparciu o prosumentów. To wynikało chociażby z kolejnych edycji programu Mój Prąd, tymczasem teraz raczej będzie się to zmieniać. Trochę spłycając całą sprawę, można powiedzieć, że ci, którzy mieli już sobie postawić panele fotowoltaiczne właśnie w ujęciu prosumenckim, to już to zrobili albo właśnie to robią, albo w niedługim czasie to zrobią i ten potencjał, jeżeli chodzi o rynek indywidualny, jest już w dużej mierze wyczerpany. Natomiast zostaje jeszcze pewna terra incognita, jeżeli chodzi o fotowoltaikę montowaną na przykład na dachach bloków wielorodzinnych, albo, i tutaj jest moim zdaniem ten środek ciężkości, jaki będziemy przykładać do rozwoju fotowoltaiki, mianowicie chodzi o fotowoltaikę w przemyśle, chodzi o fotowoltaikę w budynkach użyteczności publicznej, chodzi też o wielkoskalowe farmy fotowoltaiczne. Myślę, że tutaj będzie się kształtował ten rozwój technologiczny przewidziany przez P S E w najbliższych latach. Natomiast no, to rodzi pewne pytania o stabilność tego wszystkiego. Może nie tyle o to, że nam grozi jakiś blackout czy inne tego rodzaju zagrożenia, natomiast chodzi tutaj o możliwości stabilnego rozwoju także w kontekście ekonomicznym. Bowiem już teraz widzimy, że P S E muszą dosyć ostro reagować na rynku w sytuacji, w której mamy dosyć wysoką produkcję z fotowoltaiki, a względnie niskie zapotrzebowanie, no i nie ma co zrobić z tą energią, więc pojawiają się tak zwane curtailmenty, czyli ograniczenia produkcji. To jest już od kilku lat nasz udział, zwłaszcza w sezonie wiosennym, w sezonie letnim, też na początku tego sezonu letniego, więc pytanie, jak będzie zachowywał się system, jeżeli chodzi o dodanie do niego kolejnych prawie dwudziestu gigawatów mocy w panelach fotowoltaicznych. Pewnym rozwiązaniem są tutaj magazyny energii oraz elektrownie szczytowo-pompowe, o nich za chwilę. Na razie poprzestańmy jeszcze przy innych technologiach źródeł odnawialnych. Mili Państwo, P S E planują, że do dwa tysiące trzydziestego szóstego roku moce w polskich wiatrakach lądowych wzrosną z poziomu dzisiejszych około jedenastu gigawatów do dwudziestu ośmiu gigawatów. Więc jest to bardzo znaczący wzrost. No i tutaj pojawia się pierwsza niespodzianka, pierwsze zagrożenie, czy też pierwsze pytanie. No bo kurczę, no nie odkryję Ameryki, jeżeli powiem, że wiatraki w Polsce to nie jest ta najmilej widziana technologia. To jest technologia obwarowana bardzo silną emocją polityczną. Emocją, która sprawia, że w tym momencie mówienie w ogóle na forum publicznym o luzowaniu przepisów dla wiatraków, a to luzowanie wydaje się praktycznie nieuniknione, jeżeli chcemy postawić sobie około dwadzieścia gigawatów mocy w wiatrakach, to taka rozmowa jest z góry skazana na porażkę. No i posmakiem tego, o czym tutaj mówię, była sytuacja z wetem pana prezydenta w sprawie ustawy wiatrakowej z ubiegłego roku, co też no, nastawia raczej na takim ta, takiej pozycji konfrontacyjnej głowę polskiego państwa, jeżeli chodzi o takie właśnie plany. A tutaj no, można zauważyć, że goni nas czas, bo w Polsce wiatrak może być budowany w okresie mniej więcej pięciu do siedmiu lat, tak powiedzmy średnio względem tych możliwości, które teraz mamy, ale oczywiście zdarzają się przypadki, kiedy wiatraki są budowane przez dziesięć lat. Mowa cały czas o wiatrakach na lądzie, więc względnie prostej konstrukcji. No i dekadę trzeba poświęcić na to, żeby taki wiatrak postawić, więc jeżeli chcemy faktycznie zrobić tak dużo w tej technologii w ciągu najbliższych dziesięciu lat, no to musimy sobie postawić pytanie, jak przeforsować te plany politycznie. A tymczasem, proszę Państwa, klimat na forsowanie tych planów może się wkrótce pogorszyć, bo zaraz ruszamy z kampanią wyborczą. I stawiam dolary przeciwko orzechom, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, jeżeli wtedy odbędą się wybory, a nie wcześniej, to w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku wiatraki będą grzane jako temat polityczny, bo są tam emocje, a emocje, proszę Państwa, to jest w tym momencie paliwo polityczne. Więc politycy będą nas tymi wiatrakami straszyć, będą mówić, że kury się przestaną nieść, a my wszyscy zachorujemy przez to, że wiatraki się kręcą. To jest moim zdaniem coś, co nas czeka w energetyce w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym, jeżeli chodzi o takie narracje polityczne. No i temu trzeba postawić jakąś tamę. No ale jak to zrobić? Na tym się głowią już najtężsi myśliciele polskiej energetyki, ale na razie nie do końca chyba się to udaje. I teraz, proszę Państwa, do tych dwudziestu ośmiu gigawatów na lądzie, które mają powstać w ciągu najbliższej dekady, dodać trzeba jeszcze trzynaście przecinek dziewięć gigawata na morzu. I to jest wskaźnik taki, powiedzmy, troszkę można powiedzieć ugodowy pomiędzy planami, jakie przedstawił pan premier Donald Tusk, mówiący, że nawet osiemnaście gigawatów w wiatrakach sobie na morzu postawimy, a tym, co wynikało z tych pierwszych przymiarek, jeżeli chodzi o wystartowany jeszcze za poprzedniego rządu projekt offshore'owy, który mówił, że celujemy w jedenaście gigawatów, więc mamy tutaj nieco więcej niż te pierwotne plany, ale też zauważalnie mniej niż to, o czym mówił szef polskiego rządu. Natomiast, mili Państwo, no robi się z tego powoli około czterdzieści gigawatów mocy w wiatrakach. Co ważne, w wiatrakach, które w pewnej mierze będą stały na morzu, więc ich współczynnik wykorzystania mocy będzie dosyć duży. I to oczywiście jest pewnego rodzaju wyrokiem na takie technologie jak technologie węglowe, więc nie dziwi nic, że P S E planują raczej mocne ograniczanie mocy węglowych w polskiej energetyce. Węgiel zostawimy sobie na koniec, teraz spójrzmy na magazyny energii. Jeśli chodzi o ten segment, to P S E planują, że źródła odnawialne w Polsce wesprze czternaście przecinek dziewięć gigawata mocy w wielkoskalowych magazynach energii, czyli po prostu magazynach bateryjnych o dużej skali, a także trzy przecinek dwa gigawata mocy w przydomowych instalacjach oraz drugie tyle w elektrowniach szczytowo-pompowych. No i tutaj oczywiście warto zasygnalizować rolę tych urządzeń, bo czasami w dyskusjach na ten temat w internecie e, widzę, że są ludzie, którzy myślą, że Polska będzie opierała się tylko na magazynach energii, że wszystkie inne źródła będą e, wyłączone, a my będziemy czerpać energię z magazynów. Tak nigdy nie będzie. Na pewno nie w przewidywalnej przyszłości.
Rolą magazynów jest przesuwanie konsumpcji na dogodny moment w czasie, czyli po prostu akumulacja energii z O Z E chociażby, kiedy jest jej bardzo dużo i potem przesuwanie tego drobinkę w miejsce w czasie, w którym tej energii, tej produkcji energii jest po prostu mniej. I to robią magazyny. Można powiedzieć, że tutaj analogicznie funkcjonują magazyny gazu, jakie mamy. One też nigdy nie są wyłącznym źródłem gazu w polskiej gospodarce, tylko dopełniają pobór gazu przez gospodarkę w momencie, w którym te bieżąco pracujące źródła, czyli na przykład Baltic Pipe, terminal w Świnoujściu, nie wyrabiają, jeżeli chodzi o pokrycie zapotrzebowania. I tutaj, jeżeli chodzi o te wyliczenia P S E, to myślę, że są one dosyć konserwatywne, bo biorąc pod uwagę spadek cen magazynów energii, no to myślę, że można spodziewać się w ciągu najbliższej dekady bardzo istotnego przyspieszenia, jeżeli chodzi o te technologie, zwłaszcza w ujęciu przemysłowym. Myślę, że w wielu obiektach przemysłowych pojawią się wkrótce magazyny energii w tej czy innej formie, które będą dopełniać taką, powiedzmy, zamkniętą układankę energetyczną w obrębie właśnie tych obiektów i dzięki temu obniżać ceny energii dla produkcji. Ale proszę Państwa, idziemy dalej. Teraz atom, czyli taki mój konik. I tutaj jeżeli chodzi o rozwój technologii jądrowych, to P S E spodziewają się, że do dwa tysiące trzydziestego szóstego roku będą działać w Polsce S M R-y o łącznej mocy jednego gigawata dwustu megawatów. No, czyli tak licząc ogólnie, no to są trzy jednostki typu B W R X. E, więc to rodzi oczywiście pytania, gdzie one staną. Dwie lokalizacje można już wytypować. To są lokalizacje Stawy Monowskie oraz Włocławek. To jest oczywiście projekt realizowany przez Orlen oraz Synthos w ramach spółki O S G E. Natomiast no, pytanie, gdzie stanie ten kolejny mały reaktor jądrowy. Natomiast co ważne, te jednostki S M R-y będą uruchomione według planów P S E jeszcze przed dużym blokiem jądrowym. P S E spodziewają się, że pierwszy blok w elektrowni jądrowej Choczewo, czyli tej, która powstaje nad polskim Bałtykiem, on zostanie uruchomiony pod koniec roku dwa tysiące trzydziestego szóstego. No tutaj też mam pewnego rodzaju takie wątpliwości, to znaczy nie wiemy jeszcze, na ile technologia małych reaktorów jądrowych będzie faktycznie tak komercyjnie opłacalna, jak ją nam w tym momencie e, przedstawiają, bo no, to wszystko się okaże, kiedy zostaną uruchomione pierwsze jednostki tej właśnie technologii, czyli przede wszystkim S M R-y robione przez G E Hitachi w Kanadzie. Chodzi właśnie o wspomniane tutaj już jednostki B W R X trzysta. No tutaj jeszcze musimy trochę poczekać, żeby na własne oczy przekonać się, jak one działają, no ale zobaczymy, zobaczymy, jak to się będzie spinało, no i jak będzie wyglądał proces adaptacji tej technologii do warunków polskich. Natomiast jeżeli chodzi o pierwszy duży blok w Choczewie, to być może udałoby się trochę przyciąć, jeżeli chodzi o czas realizacji. Ja trzymam kciuki za to, żeby w ciągu tych dziesięciu lat udało się nadrobić trochę tego zapóźnienia, jakie mamy. Ono w tym momencie wynosi około trzydziestu miesięcy. Mam nadzieję, mam szczerą nadzieję, że dzięki sprawnej realizacji bylibyśmy w stanie chociaż rok ten termin przesunąć do przodu. Ale dobrze, idziemy dalej. Teraz jeżeli chodzi o drugą stronę systemu elektroenergetycznego, czyli o urządzenia popytowe, nie wytwórcze, Tutaj mowa na przykład o samochodach elektrycznych. P S E spodziewają się, że w dwa tysiące trzydziestym szóstym roku po polskich drogach będzie jeździło trzy miliony dwieście tysięcy tego rodzaju pojazdów, z czego milion dziewięćset tysięcy to będą samochody bateryjne, czyli B E V, więc to będzie park polskiej elektromobilności. Obecnie po polskich drogach porusza się nieco ponad dwieście dziesięć tysięcy takich pojazdów, więc no, tutaj jest jeszcze mm, pewnego rodzaju przestrzeń do nadrobienia. Natomiast warto zasygnalizować, że w ciągu ostatnich dwóch lat doszło do podwojenia, e, tej liczby, bo w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym w styczniu, e, tych samochodów było mniej więcej sto siedem tysięcy w Polsce. No więc pytanie, jak ten trend będzie się dalej rozwijał? I tutaj troszeczkę odpowiedzi daje nam fakt, że zaraz wygasa wsparcie realizowane, e, w ramach programu Nasze e-Auto i to może odznaczać się pewnym spadkiem, em, sprzedaży samochodów elektrycznych w Polsce, chociaż z drugiej strony w tej dziesięcioletniej perspektywie trzeba uwzględnić również to, że ceny aut elektrycznych bardzo spadają ze względu na presję na przykład producentów chińskich, ze względu na spadające ceny baterii, ze względu na upowszechnianie się tej technologii, ceny, e, elektryków po prostu spadają, więc one są coraz częściej brane pod uwagę, jeżeli chodzi o kupno nowego samochodu i w Polsce według najnowszych badań co czwarty kierowca myślący o nowym aucie myśli także o elektryku. Natomiast elektryki mogą pełnić też dwojaką rolę w systemie, bo one nie tylko mogą odbierać energię elektryczną na potrzeby napędzania, e, silnika, ale też mogą służyć jako magazyny energii, e, bo taki samochód elektryczny to jest po prostu magazyn energii na kółkach, to jest bateria, e, z kółkami o pojemności, e, czasami nawet ponad stu kilowatogodzin, więc może ona być dosyć istotnym wkładem na przykład w gospodarkę energetyczną takiego domu i takie technologie już się rozwijają. Chodzi oczywiście o technologię Vehicle to Home. Natomiast można sobie pomyśleć o technologiach elastyczności sieci skomponowanych właśnie z samochodów elektrycznych, czyli o takich układach, które wykorzystywałyby podłączone samochody elektryczne do magazynowania albo oddawania energii do sieci wtedy, kiedy operatorzy tej energii potrzebują. No ciekawe, czy to się rozwinie w Polsce, ale oczywiście, żeby to funkcjonowało, to najpierw trzeba zbudować flotę tych pojazdów elektrycznych. Idąc dalej, P S E planują, że w roku dwa tysiące trzydziestym szóstym w Polsce będą działać aż trzy miliony pomp ciepła. No i to jest taki trochę zwiastun rewolucji ciepłowniczej, która nas na pewno czeka, bo ze względu chociażby na regulacje unijne, które prędzej czy później nadejdą w tej czy innej formie, a także ze względu na, powiedzmy, stan polskiej substancji mieszkaniowej, coś trzeba będzie zrobić z tymi obecnymi kotłami na paliwa stałe, które w tym momencie stanowią około połowę źródeł ogrzewania polskich domów jednorodzinnych. No i proszę Państwa, takie wynalazki jak samochody elektryczne, jak pompy ciepła, także elektryfikacja przemysłu, przechodzenie po prostu na energię elektryczną jako nośnik sprawi, że istotnie wzrośnie w Polsce zapotrzebowanie na energię elektryczną. Za dziesięć lat nasza konsumpcja prądu skoczy do poziomu dwustu dwudziestu terawatogodzin z obecnych stu siedemdziesięciu.
Więc będziemy mieli skok o pięćdziesiąt terawatogodzin. To jest prawie jedna trzecia naszego obecnego zapotrzebowania i to pokazuje tę rewolucję elektryfikacji, jaka się wydarzy w międzyczasie. Oczywiście w planach polskich sieci elektroenergetycznych są też nomen omen sieci, czyli zmiany, jakie trzeba będzie wprowadzić w polskiej infrastrukturze przesyłowej. I teraz polski operator planuje na przykład budowę połączenia północ-południe, połączenia stałoprądowego H V D C o długości około tysiąca trzystu kilometrów i to jest warte zaznaczenia, bo to jest utrzymanie tego planu właśnie autostrady stałoprądowej, która ma wyprowadzać moc z nowego serca polskiej energetyki, jakie umiejscowi się na północy kraju i będzie zasilało pozostałe jego części. Do tego operator chce postawić prawie pięć tysięcy kilometrów nowych linii czterysta kilowoltów. Z kolei tysiąc sześćset istniejących linii tego rodzaju zostanie zmodernizowanych, a jeżeli chodzi o linię dwieście kilowoltów, to modernizacja dotknie prawie tysiąca dwustu kilometrów tych właśnie linii. I teraz, proszę Państwa, na koniec węgiel oraz inne paliwa kopalne. Zostawiłem sobie specjalnie na koniec tę właśnie technologię, żeby pokazać Wam, jaka rewolucja czeka nas w tym zakresie. Polski operator przewiduje, że w roku dwa tysiące trzydziestym siódmym, czyli w roku następującym po, e, tym terminie, o którym tutaj głównie mówiłem, czyli roku dwa tysiące trzydziestym szóstym, będziemy mieli od pięciu do ośmiu gigawatów mocy w jednostkach, e, wytwórczych centralnie dysponowanych. Czyli mówiąc tak, e, trochę krótko i obrazowo, w tych jednostkach, które zapewniają nam w tym momencie stabilizację systemu, tę podstawę systemową i są na wezwanie operatora. Uprośmy trochę to, co pokazuję teraz na obrazku, czyli te dane dotyczące dokładnego podziału pomiędzy poszczególne moce i przyjmijmy, że połowa z tych mocy to będą moce w węglu, a połowa w gazie. Więc będziemy mieć tutaj od dwóch i pół gigawata do czterech gigawatów mocy w węglu. Do tego dojdzie jeszcze jakiś jeden gigawat mocy w węglu poza systemem jednostek centralnie dysponowanych. No i proszę Państwa, co z tego wynika? Ano wynika z tego, że za dziesięć lat, już za dziesięć lat do obsłużenia naszego zapotrzebowania energetycznego, jeżeli chodzi o węgiel, będzie nam potrzebna tylko jedna kopalnia. Zostawiam trochę tutaj na boku węgiel brunatny, bo to jest nieco inna para kaloszy, ale jeżeli spojrzymy na węgiel kamienny, to analiza tych danych, które teraz Państwu pokazuję, jasno wskazuje, że za dziesięć lat będziemy potrzebować tylko jednej kopalni. To jest absolutna rewolucja, jeżeli chodzi o nasze myślenie o energetyce. To, co się wydarzy w ciągu najbliższej dekady, zupełnie zmieni te dyskusje, jakie teraz prowadzimy. One przejdą do historii, przejdą do lamusa. Nikt za dziesięć lat nie będzie przykładał takiej wagi do węgla, jakiej robimy to teraz w tym momencie, tocząc coraz bardziej bezsensowne i bezprzedmiotowe spory, jeżeli chodzi o to, jak długo jeszcze węgiel będzie w naszym systemie. P S E dosyć jasno wskazują, jaka przyszłość czeka ten surowiec. I teraz, proszę Państwa, to są oczywiście plany, to są pewne projekcje, to są pewne wyliczenia oparte na faktach, oparte na danych, które mamy w tym momencie, ale one mogą ulec pewnej korekcie, pewnej zmianie. Bardzo jestem ciekaw, jakie są Państwa opinie, jeżeli chodzi o te plany przedstawione przez operatora. Zastanawiam się, czy Państwo podzielacie, e, tę wizję, którą rozsnuły P S E, czy może uważacie, że w polskim systemie elektroenergetycznym zadzieje się coś innego.
Obojętnie od tego, jakie są Wasze opinie, napiszcie mi o nich w komentarzu. Ja bardzo chętnie przyjrzę się tym Państwa głosom. No a dzisiaj dziękuję już za uwagę. Dziękuję, że byliście Państwo ze mną w tym omówieniu planów P S E. Dziękuję, że poświęciliście Państwo swój czas na to, bym mógł je Wam przedstawić. Więc kłaniam się nisko, dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach podcastu Elektryfikacja.